Butelka po wodzie mineralnej, jednorazowa reklamówka, pojemniczek po jogurcie. Każdego dnia do kosza wyrzucamy tysiące odpadów po opakowaniach. Jednak bez tych opakowań ciężko byłoby nam żyć w dwudziestym pierwszym wieku.
Ostatnio mój chrześniak angażuje mnie w segregacji śmieci. Chodzi do czwartej klasy szkoły podstawowej. E, mają taką akcję, gromadzą korki od butelek i papierki od gum do żucia. E, jest to rywalizacja między klasami. Jest zaangażowany, więc widać mają jakieś fajne nagrody z tego.
Niestety nie segreguję, mieszkam na trzynastym piętrze, mam w bloku syp i wszystko zrzucam tam, ale myślę, żeby za przykładem moich rodziców segregować śmieci. Oni mają trzy kuby w domu na plastik, szkło i papier i myślę, że powoli, powoli będę to wprowadzał.
Ze śmieciami to jest troszeczkę u mnie gorzej, ale robię tak, że nie mam trzech oddzielnych koszy w domu jeszcze. Wrzucam wszystko do jednego, a później przed wyniesieniem segreguję na szkło, papier i plastik. No i mam nadzieję, że później to jest fajnie obrabiane.
Opakowanie pozwala zachować integralność produktu oraz chronić nasze zdrowie i bezpieczeństwo. Jest ono bardzo ważne dla producentów różnych produktów.
Opakowanie nie może wpływać źle na produkt, nie może popsuć go. Jednocześnie musi być tak skonstruowane, żeby łatwe było w transporcie, nie ulegało uszkodzeniu, nie wpływało na produkt i łatwo się przewoziło.
Dlatego tak ważne jest projektowanie opakowań pod kątem ekologii.
Opakowania bardzo są ważne, nie tylko kształt, dlatego że kiedy się przewozi coś, no to kształt musi być taki, żeby zajmował jak najmniej miejsca, ale przede wszystkim materiał, którego opakowanie jest ważne, bo każde opakowanie powinno pod-, być poddane recyklingowi, to znaczy powtórnemu przetworzeniu i dlatego tak ważne są te opakowania. A my sami, konsumenci, jeśli jesteśmy w sklepie, no nie prośmy jeszcze o jeszcze jedną torebkę, jeszcze jedno opakowanie, bo po co? Wystarczy, że weźmiemy ze sobą swoją torebkę na zakupy, jest tego coraz to więcej, no i nie będzie tyle opakowań, nie będzie tyle rzeczy, które trzeba będzie jeszcze raz przerobić.
W ostatnich latach koszty surowców znacznie wzrosły, co przełożyło się bezpośrednio na koszt opakowań. Ważne, aby te opakowania były odzyskiwane w stu procentach.
Środowisko jest dla nas najważniejsze, dlatego butelkę wykorzystujemy dwudziestokrotnie. Butelka wraca od klienta, jest myta i ponownie napełniana piwem. W przypadku puszki, puszka podlega recyklingowi w stu procentach, wraca do huty i jest wyprodukowana nowa puszka.
Pamiętajmy, aby segregować odpady i wrzucać je do odpowiednich pojemników umieszczonych choćby w naszych śmietnikach. To bardzo ważne, aby przyszłe pokolenia mogły żyć w spokoju.